Witam Was w kolejnym odcinku z Pokémon Fire Ash. Mamy dzisiaj, nie wiem, odcinek chyba szósty. I idziemy do latarni. Tylko czy moje boksy są podleczone na ewentualną walkę? Tak, Squirtle jest pierwszy. A zmieńmy na Charmandera. Niech on sobie tutaj trenuje. Idziemy. Kabuto? Bill, tu jestem. Nie jestem Pokemonem, tylko... A, jest w kostiumie. Tak, pomóżmy mu. Old Rod. Dostaliśmy wędkę. I coś jeszcze? I to wszystko? Czyli to wszystko w tej latarni? Chyba wiem, po co mi to. No dobra. Ale zanim przejdziemy do sali, musimy coś ważnego zrobić. Nie do ciebie. Nie, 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 nie. Aha, czyli do Billa. Do depozytu chcemy Poliwaga.
No i Poliwag odszedł od nas. Ustawmy jako pierwszego Pokemona Bulbasaura. I idziemy na elektryczną salę. Gdzie to? To chyba tu, tak tu. Brock, przyjacielu, ty będziesz mieć kamienne poksy. Więc Squirtle się przyda akurat. Podexpi sobie. Okej. Musimy z nim stoczyć walkę. Bo chcę sprawdzić, czy jesteśmy przygotowani. Onix. Bubble Beam. O nie, Bind. Ajajaj. Pięknie. Nie no, nie zmieniamy. Squirtle sobie podtrenuje. Okej. Level 20. Na Zubata możemy dać Pikachu. Z Thunderbolta go. No i nie, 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 nie. Musimy się teraz iść uleczyć. Nasz. Dobra. Dobra, jeszcze tylko uleczymy poksy i spróbujemy pokonać porucznika Surge'a. Spróbujemy, zaznaczam. Switch. Może Bulbazaurowi się uda. Najwyżej będziemy musieli no jeszcze raz spróbować go pokonać. I tu będą najpierw jego ziomki. Trzy ziomki, to chociaż się podtrenujemy tego Bulbasaura.
Voltorb. 19. Dobra, z Razor... O. Z Razor... Uuu. Uuu. Może być ciężko. No dobra. 3, o, 20 level. Na Magnemite to Charmander się nada. No przydały te Pokemony mogłyby być mocniejsze. Kamień jest na elektryczne poksy. Jeśli jakiś nas poks może się nauczyć Rock Slide'a. Jest. Bo jak tak, no to będziemy mieli coś na elektryczne poksy. Chyba. X. No dobra. Mogłem go już ewoluować. Poke Center. Chciałbym już zdobyć tą trzecią odznakę. Dobra. Tak, chcę wyleczyć. Odszedł od nas Poliwag. Smuteczek. Ten też chce walczyć, no to walczmy. Biznesman. Czy gentleman. Electabuzz, no tu już będzie gorzej. Ale gdyby... O nie. No naprawdę nie trafiłeś z Poison Powder z tego. A, to nieefektywne, okej. No dlaczego ty nie trafiasz? Jeśli go zatrujemy, byłoby fantastycznie. Jest. Udało się. O nie.
Dobra, zaryzykuję. O nie. Błagam go. Może Tak! Bulbazaur dostanie 1000 expa. Dobrze. Dobrze, Bulba. Podexpi się trochę chociaż na tą salę i to jest super, super. Ja wiem, że w anime było, że Pikachu pokonał Raichu w ogóle. Przykro mi, ale tego tutaj nie zobaczycie. No chyba, że Bulbazaur padnie, no to możliwe. Zobaczymy. Mam nadzieję, że wygram tą odznakę w miarę szybko. I będziemy mogli ruszać w przygodę na Świętą Annę. Ale chyba sobie daruję to chyba na kolejny odcinek. Został nam jeszcze jeden i to kapitan. No dobra, bo Święta Anna była chyba przed... O, Pikachu! Żeński. Spróbujmy zatruć. Okej, od razu się udało. Warto właśnie używać trucizny, jeśli o nie. Uuu. Dobra, to było szybkie. Ciekawe, czy... A, dwa żeńskie? Ja myślę, miałem... O nie, zatrucie, zapomniałem. No już dobra, spróbujemy bez zatrucia. O, dobra, dobrze, że skryta. 22 level. Dobrze, że można było podtrenować poksy. Mogłem Charmandera ewoluować, zapomniałem. Że przecież to Bulbazaur... Nie, to Squirtla mam tylko stopować. Już pewnej części anime się będę trzymać. Okej. Dobra, Pikachu, idziemy. Gdzie ten Pikachu taki grubiutki jest. Ale wiecie, ile jeszcze gry przed nami? Kurczę. No i teraz te kosze. Nic.
Okej. W oryginalnych grach jak się nie trafiło pod rząd na dobre, czyli dwa dobre od razu, no to to pierwsze się też wyłączało. To było tak głupie. Tu to chociaż uprościli. A ja do tego szczęścia nigdy nie miałem. O! Idziemy! No dobra. Entry. <gasps> O kurde. O! O nie. Już po nas. Poczekajcie. Back. Antidotum. Uff. Tak średnio na jeża bym powiedział. O nie. O nie. O no. Spróbujmy jeszcze raz. O, mam pomysł. Spróbujmy ten kamienny atak, czy co to tam. Użyj. Charmander może, no ale tak. Charmander tak średnio. Czyli tu nic nie zrobimy na razie. To Charizarda się później nauczy. Czyli musimy próbować szczęścia. A może z Pikachu byśmy spróbowali? Dlaczego nie możemy mieć wszystkich? Byłoby super.
No i koniec. Spróbujmy z Pikachu. Może z Pikachu się uda. Trenowanie poksów nie jest wcale fajne. Okej. To zobaczycie jednak pojedynek Pikachu kontra Raichu. Jesteśmy szybsi. O nie. Gdyby tak nie trafił. Co? O kurde. Mamy problem. No o, mam pomysł. Gdyby tak... Item. Take. Poczekajcie. To mi nic nie da. Próbujmy. Chyba będę musiał trenować Pikachu. Bo z Pikachu to najlepiej wychodzi.
O nie, teraz... No jeszcze z krytyka. Gdyby mi się trafił kryt. Kurczę, no teraz będzie tego używać. Okej, nie trafił. Wow. Może się uda. Please. O nie. <gasps> Wygraliśmy. Udało się. Hurra! Trzecia odznaka. Thunderbolt? Już mamy ten atak. Dobra. Udało się tą odznakę zrobić. Po wielu próbach. Okej. No i mamy 5 Pokemonów w składzie. Poliwaga zabrakło. Dobra, dajmy temu Bulbazaurowi tego Everstone'a. I kto tam u nas najsłabszy? A, Charmander. Niech każdy ma chociaż ten 20 level. Bo to cienko będzie. Dobra, idziemy dalej. Oto ciekawe. No tak, Święta Anna. Wyspa Cinnabar. Przyjrzymy się temu w kolejnym już odcinku. Ale wejdę jeszcze tu. Więc zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, trzymajcie się, pa pa.